Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony tetrael i tak jak obiecałem, publikuję nowe zasady dotyczące konkursu, który niedawno pojawił się na moim blogu, na moim kanale YouTube'owym. Słuchajcie, w ogóle to postanowiłem po raz pierwszy zaprezentować swoją buźkę. Są to spartańskie warunki, musicie mi niestety wybaczyć, mam możliwość rejestracji wideo tylko za pomocą smartfona na obecną chwilę. To się powinno zmienić, jednak nie obiecuję, nie obiecuję kiedy. Postaram się wstawiać swoją mordkę przy okazji następnych let's play oraz innych, innych programów, które mam zamiar zacząć publikować na swoim kanale. Ale wróćmy do meritum tego, tego materiału, czyli zasady dotyczące konkursu, gdzie do wygrania są dwa egzemplarze, dwa egzemplarze gry Dota dwa. Obecnie w wersji jeszcze testowej, jednak one po, po, po premierze będą pełnoprawnymi publikacjami.
What does a hero truly
No więc tak, słuchajcie, tak się zastanawiałem, bo widzę, że odzew na ten konkurs nie jest zbyt duży.
depends upon the hero.
Doszedłem do wniosku, że troszeczkę przesadziłem, jeśli chodzi o,
Would you be swift? Then for you I have speed beyond measure.
no, o zasady tego konkursu. Te dwie gry nie są, nie są tak, nie są warte po prostu takiego wkładu własnego. Dlatego ograniczmy się do, ograniczmy się do tego, że w tym momencie wybieracie sobie tylko tego bohatera waszego ulubionego.
Would you be strong? Then I can grant you the might to overpower any foe.
Możecie też opisać bohatera z League of Legends, mnie to zupełnie nie przeszkadza. Wybierzcie go sobie, opiszcie w trzech, czterech krótkich zdaniach. Przepraszam za te e, moje pierwsze, pierwsze wystąpienie w tym przed kamerą. Patrzenie się w to lipko jest cholernie uciążliwe. Ale wracając, opiszcie tego bohatera w trzech, czterech zdaniach, dlaczego on jest właśnie najfajniejszy.
Would you be wise? Then come closer and I will unlock your inner
Ja spośród tych nadesłanych prac wybiorę tą najciekawszą, dwie najciekawsze, przepraszam, przy czym zaznaczam, że jeśli dotrze do mnie praca manualna, tak jak na zasadach poprzednich, na zasadach ogłoszonych za pierwszym razem, no to chyba zrozumiecie, jeśli te prace będę w pierwszej kolejności oceniał i będą one miały jakby wyższy priorytet przy odbiorze nagrody.
What does a hero truly mean?
No więc tak, to by było na tyle z ogłoszeń parafialnych na dzisiaj. Ja Wam życzę powodzenia, czekam na Wasze prace i mam <laughs> nadzieję, że odzew będzie większy, no bo po co te dwie produkcje, znaczy te dwa egzemplarze mają siedzieć u mnie na Steamie, ja mam je zamiar rozdać. Myślę, że teraz zasady konkursu są bardziej przystępne. Wymyślenie trzech, czterech zdań na temat ulubionego bohatera, no to, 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 to nie jest dużo, prawda? To jest pięć minut roboty, to nie zdążycie sobie, w międzyczasie jak pójdziecie zaparzyć sobie kawę albo herbatę, to, to jesteście w stanie to napisać i wysłać. I tyle. Życzę powodzenia, no i do usłyszenia, do ogłoszeń wyników. Trzymajcie się, hej!